Siemanko, z tej strony Alexinio, przed wami kolejny odcinek z kariery Hertą Berlin. Przed nami ostatnie 12 kolejek do końca tego sezonu, aż 6 punktów do wyjścia ze strefy spadkowej. No bo niestety tracimy 6 punktów do Werderu Brema oraz do Unionu Berlin, no ale wiadomo, te zespoły pewnie będą na swój sposób punktować, więc myślę, że te 6 punktów to może być nawet za mało. Także przed nami już na start mecz z Kolonią. Kolonią, która zajmuje miejsce 11. Zerknijmy sobie w ogóle na całą tabelę. Liderem jest pewnie Bayern Monachium. Dokładnie, liderem jest Bayern Monachium. Na drugim miejscu jest Borussia Dortmund. Pierwszą trójkę zamyka RB Leipzig. Na czwartym miejscu Borussia Mönchengladbach. Piąty Eintracht Frankfurt, szósty Bayer Leverkusen. Myślę, że bez żadnych zaskoczeń, jeżeli chodzi o tabelę. Brakuje na pewno Unionu Berlin w czubie, a nie tutaj w dole. I moim zdaniem za nisko jeszcze jest VSV Mainz, które na pewno potrafi nie raz spłatać figla w rzeczywistości. A ja chciałbym Wam podziękować za subskrybowanie mojego kanału, za zostawienie łapki w górę, za komentarze. Im bardziej rozbudowane komentarze, tym naprawdę, powtórzę się po raz kolejny z rzędu odcinek, że komentarze te bardzo rozbudowane, rozpisane, one są po prostu przespaniałe do czytania. No a my wyjdziemy w składzie na mecz z FC Köln w bramce Van der Voort, Wagner, Alderete, Dardai, Rensch. Dardaja ja się nie pozbędę, jestem zwolennikiem tego zawodnika, jest jednym z niewielu, który jest w formie, więc to na pewno jakiś dodatkowy bodziec. Kapitanem na pewno nie będzie Alderete, tylko tym razem Van der Voort. Dodatkowo w środku pola Stach i Rode, na skrzydle lewym Luke Bacchio, na prawym Führich, na dziesiątce Richter, na ataku Frey. Frey, który no, w meczu z Bochum zabłysnął. Liczymy na to, że błyśnie i tym razem. No i czy na wyjeździe damy radę z Köln? 1-1. Piłka nam nie chce wpaść do bramki, na 4 strzały 0 bramek, także niestety, ale zaczynamy od remisu. No i pytanie, czy zbliżymy się jakoś do reszty stawki. No przed nami mecz z Augsburgiem, bardzo ważny. Augsburg jest tutaj na dole. Przy okazji dostajemy dużo raportów transferowych. No i właśnie, zapomniałem troszkę w tej karierze o szkółce juniorów. Znaczy, mieliśmy jednego skauta, go gdzieś tam wysłaliśmy, ale ten scout był po prostu ślepy. Wyślemy go drugi raz. Tym razem wyślemy go na Słowację na pół roku. I przy okazji zatrudnimy jeszcze lepszego skauta. No tutaj najlepszy ma 4x4, jest to też Niemiec, także tego Niemca sobie zatrudnimy. On pojedzie do Niemiec szukać zawodników i spróbujemy zatrudnić trzeciego skauta 4x5 z Mołdawii, może być.
Mołdawianina wyślemy na Słowację już nie, do Czech na pół roku. Także nasza szkółka zacznie w końcu może prężniej działać, no a my musimy zadziałać w tabeli, no bo jednak Augsburg jest 10, czyli troszkę odjechał reszcie stawki. No to byśmy mogli zapunktować, zwłaszcza że gramy na Olympiastadion, ale myślę, że mała korekta względem tego składu będzie. Ja bym wyszedł dwoma napastnikami, nie Niederlechner, tylko Ngankam oraz Frey w ataku. Zobaczymy, czy to ma prawo zadziałać. Stach Krejci może być taki środek pola. Na środku obrony Alderete Dardai. Raczej tak, no nie mamy tutaj za dużych opcji. Na bramce Van der Voort to na pewno. I na prawym skrzydle mimo wszystko raczej Frisch, nie, Richter. Richter lepiej tutaj wygląda pod względem formy w ogóle. Gryla tylko bym wrzucił na ławkę za Kenego. Na ławkę również powędruje Koch, Mittelstädt za Gechtera. I to by było na tyle. I za Kangę jeszcze bym wrzucił Askasibara. Także liczymy na to, że może 4-4-2 da nam jakieś bramki, bo tych bramek potrzebujemy i daje nam Frey z dubletem, doppelpack naszego napastnika. 2-1 z Augsburgiem wygrywamy. Bardzo dobrze. Jak oceny? Van der Voort 7,5, 7-0 Rensch, 6-7 Dardai, 6-0 Koch, a Alderete 6-8, ok. Wagner 6-9, Stach 7-1, Krejci 6-6, był kapitanem w tym spotkaniu. Frey 10-0, Führich 6-3, Gryl 6-3, Lukebakio 8-1, Ngankam 6-3, Richter 6-0, ale Frey wydaje mi się, że z dodatkowym napastnikiem może naprawdę bardzo dobrze wyglądać, bo to jest no, skała po prostu z przodu. I ta skała musi z kimś sobie zgrywać. Eichberger na wypożyczenie do Heidenheim, ok, ale bez opcji wykupu. No a przed nami mecz z Bayernem Monachium. Na obecną chwilę nawet wychodzimy na 17. pozycję. Także na parę dni może odspawaliśmy się od tego <laughs> ostatniego miejsca. Oby tak na dłużej, no ale dobra. Tak, odspawaliśmy się na dłużej, bo Stuttgart nie wygrywa dwóch meczy. Z kolei wygrał chyba Werder Brema, jeżeli się nie mylę, bo ma 22 punkty. Miał 19, jeżeli się mnie pamięć nie myli. No a przynajmniej mecz z Bayernem. Mecz z Bayernem sobie tym razem zagramy, ale będą zmiany w składzie. Oczywiście tutaj Dardai i Alderete. W ataku Frey, Ngankam. Reszta chyba bez zmian. Moim zdaniem jeszcze Führich może wejść za Richtera. Tutaj. No i oczywiście zróbmy ten powrót na ławkę Rodę. Na ławkę niech skoczy Gryl. I niech skoczy Askasibar oraz Koch.
I to by było na tyle ze zmian. Liczymy na to, że z Bayernem uda nam się jakieś punkty urwać mimo wszystko. Może w końcu nam fortuna troszkę zacznie sprzyjać, jak gramy te mecze, no bo ten mecz z Bochum w ostatnim odcinku, no to po prostu istny kryminał, było bardzo dobrze, skończyło się tragicznie. No ale Frey 5 bramek już zdobył dla Herthy no, w niewielkiej liczbie meczy. Jeżeli mnie pamięć nie myli, to będzie gdzieś około 6 spotkań, może 7. No i ten Frey rzeczywiście jest wartością dodatnią. Nie wiem, czy nie najlepszy transfer tego w ogóle sezonu. No ale dobra, 25. kolejka przed nami. Gramy na Allianz Arenie. Chciałem powiedzieć na Allianz Stadium, ale to nie Juventus. No i rozpoczyna Frey, Ngankam. Małe ścinki, Stach, Rensch. Rensch, dobrze do Führicha. Führich spokojnie, nie może tam pchać. Rensch, Stach. Dobrze zgrywa do Freya. Frey do Ngankama, Ngankam, Ngankam ładnie znalazł Wagnera. Wagner, lekka dorzutka do Krejciego. Fenomenalnie Manu Neuer. Ale już dobrze wchodzimy w to spotkanie. Mogło być 1-0. Mógł Ladislav Krejci zaskoczyć wszystkich i zdobyć bramkę. Bardzo ładnie się podłączył Czech. Krejci znowu zgarnia piłkę. Ngankam, Frey. Führich, Führich szuka partnerów. Znalazł Freya. Frey. Troszkę złe przyjęcie naszego szwajcarskiego napastnika. Jeszcze jest Krejci, jeszcze jest Frey. Frey, dobrze do Lukebakio. Lukebakio, spokojnie, nie możemy głupio stracić piłki. Stach, Führich. Führich nad bramką. Próba finezyjnego strzału z fałsza. No, strzał nie najgorszy, szkoda, że troszkę chyba za mocno mimo wszystko. Gdyby to poszło w światło bramki, może byłby gol. No ale już jest De Ligt. Mane. Davies. De Ligt. Müller. Müller, dobre zagranie do Aspasa, Aspas do Gorecki, znowu Aspas, z daleka, Christensen, nie zmieniliśmy bramkarza, także Christensen dostaje szansę w tym spotkaniu. Dardaj wybija piłkę głową, ale nie jest to wybicie dalekie. Mane, Kimmich, Kimmich, Mane, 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 fenomenalnie ogrywa 1-0. No i Bayern zaczyna swój marsz ku zwycięstwu. No ale tak naprawdę w tej sytuacji poza wybiciem Dardaja nic nie mogliśmy zrobić. Jeden zwód i naszego obrońcy po prostu nie ma. No ale okej, Führich, Frey. Jeżeli Bayern może, to my też możemy. Führich. Ale De Ligt go powstrzymuje. Mane. Aspas.
Davies, dobrze powstrzymuje go Rensch, ale tam sędzia cofa faul, no moim zdaniem już mógł to puścić. No ale trudno. Dobrze Stach wygrywa głowę. Bardzo potężnie wygrał tą głowę. Wagner, Krejci, Stach. Stach dobrze wprowadza piłkę, ale Grafenberg zabiera, mówią w bardzo ważnym momencie, gdy już Stach podawał po prostu. Aspas. Aspas, przy nim Anton Stach. No ja nie wiem, gdzie tam był faul, to po prostu ten kurdupel hiszpański się nie utrzymuje na nogach. Goretzka. Müller. Aspas. 2-0. Nie, Christensen, fenomenalna interwencja naszego duńskiego bramkarza. 23 minuta. No i rzut rożny dla Bayernu. Po jednym rzucie rożnym już straciliśmy gola. Może nie bezpośrednio, ale Gnabry mija naszego zawodnika Darda i wybija. Kimmich. Müller. Müller. Davies obok bramki. Groźny strzał z prawej nogi Kanadyjczyka. No ale Christensen od bramki. Alderete. Marton Dardai. Stach. Rensch. Führich. Davies wybija piłkę na aut. Zaczyna Rensch do Führicha. Stach, uciekaj, bo nie ma z kim grać. Zszedł po piłkę Ngankam. Ngankam, dobre podanie do Lukebakio. No i teraz, czy Lukebakio jakoś tu znajdzie kolegę z zespołu? Było blisko. Wagner wygrywa głowę. Ngankam. Stach. Krejci. Krejci szuka partnerów. Nie ma z kim zagrać. Mało ruchu ze strony Berlińczyków. No i odbiera piłkę Goretzka. Tragiczne podanie Antona Stacha. Davies. Davies, na raz poszedł Führich. Mane, Davies, klepią Renscha. Alderete na szczęście powstrzymuje Aspasa. Christensen do Alderete. Alderete do Stacha. Stach. Mocne podanie. Przyjmuje Goretzka na naszej połowie. Ale na szczęście Stach jakoś musnął tą piłkę i Alderete przyjmuje ją z powrotem. Rensch. Führich. Jest Frey. Frey. Dobrze do Ngankama. Ngankam, Ngankam. To może być gol? Nie ma gola. I jeszcze Frey za blisko podszedł Ngankam. Trochę za bardzo mu piłka odskoczyła. No w tym bardzo kulminacyjnym momencie, jakie było wejście w pole karne. No i niestety dalej 1-0 dla Bayernu Monachium. No i Bawarczycy w kontrataku. Mane. Mane. Ale Alderete pewnie odbiera piłkę. I Rensch. Führich. Fajnie, jakbyśmy do przerwy doprowadzili do remisu. To na pewno byłoby budujące, no ale łatwo nie jest. Stach. Führich. Frey. Ngankam w poprzek boiska do Lukebakio. Lukebakio wprowadza odważnie piłkę lewym skrzydłem. Lukebakio szuka partnerów. Jest Krejci. Stach. Stach! Ale by była bramka, ale nie ma Skrzyżaka, by nasz środkowy pomocnik załadował piękną bramkę w lewe okno, ale niestety nad bramką minimalnie. Upamecano. De Ligt.
Grafenberg, posiadanie piłki na naszą korzyść 46 do 54, no ale my dla posiadania piłki tu nie przyjechaliśmy. Stach. Stach czeka na ruch swoich partnerów. Jest Führich. Nie, to był Frey, przepraszam. No i już Davies z piłką. Koniec pierwszej połowy 1-0. Mogliśmy na pewno prowadzić w tym spotkaniu, ale niestety prowadzi Bayern Monachium 1-0. Czy będą zmiany? Chyba zmiany będą. Moim zdaniem musi być zmiana za Führicha. Wskoczy Gryl. No Gryl w meczu z Hertą, z Bochum nie błyszczał, co prawda, ale damy mu szansę. No i to by było na tyle na razie ze zmian. Jeszcze może ewentualna zmiana Ngankama. Ale no właśnie, nie ma za kogo, ewentualnie Richter. Damy szansę Richterowi na ataku. Może to będzie to. Niech się zamieni z Freyem. Frey ma lepszą lewą nogę. Cóż, zaczyna Bayern Monachium drugą połowę. Iago Aspas, Müller, Kimmich. Do Aspasa. Nasza dwójka pomocników nie reaguje na to podanie. Niestety Gnabry. Gnabry ładnie opędzlował Wagnera. Aspas. Aspas. 2-0. Strzał w Christensena z lewej nogi. A Christensen jak ten ręcznik przewraca się w bramce. No i 2-0. Niestety. Dobre wejście w połowę Bayernu Monachium. Lukebakio. Ale od początku tej akcji coś śmierdziało, coś tu mi się już nie podobało. Tu za łatwo przeszła ta piłka między tymi pomocnikami. Tu nasz obrońca dał się ograć jak dziecko. No i aż na końcu nasz bramkarz wpuszcza szmatę. Czyli klasyczna Hertha. Davies. Dobrze Ręcz. Nie daje tutaj wprowadzać tej piłki. Grafenberg z rzutu z autu. Gorecka. Na szczęście Ręcz czyta go jak książkę. No i do przodu pędzi Ręcz. Tylko Gryl też by mógł pędzić. Mógłby dać jakieś wsparcie. Dobre, dał wsparcie <laughs> chociaż jakiekolwiek. Gryl. Gryl kontra Davies. Gryl. Mało opcji. Richter. Stach. Frey. No ale wykasowany w polu karnym. Ten atak pozycyjny Coman. Coman, dobre podanie do Gnabry'ego. Gnabry kontra Wagner. Wagner nie jest w stanie go dogonić. Ale przeczytał go. Wagner, bardzo ładny odbiór. Zagranie do Lukebakio. Lukebakio kontra Upamecano. Jest szybszy Belg. Tylko czy coś z tego wyniknie? Musi ktoś tu nabiegać. No ale nabiegał Gryl. Trochę za późno. Stach! Neuer. Rody za Krejciego nie wydaje mi się to na razie słuszne. Anton Stach. Piłka na Richtera. Davies wybija. Ascacíbar za Krejciego już prędzej.
Może mały, bardziej zwinny pomocnik da radę. Stach wrzuca na kogo? Na nikogo. Neuer łapie piłkę, nawet nie mogliśmy się przełączyć na Freya, szkoda. Bo może Szwajcar by strzelił bramkę po raz kolejny z rzutu rożnego. Upamecano. Zamykany dobrze przez Freya. Neuer. Gubi się Bayern Monachium. Richter. Richter po ziemi, prosto w Upamecano. Szkoda. No i Kimmich. Grafenberg. Goretzka. Grafenberg. Coman. Davies. Nie jest w stanie go dogonić Ręż. Davies. Przepchnąć też się go nie da. Christensen ledwo, ale bo ledwo łapie tą piłkę. Dalekie wznowienie do Lukebakio, oczywiście dalekim wyrzutem. No i Belg rusza z kontratakiem. Herty. Dobrze się podłącza Frey. Frey, czy zrobi indywidualny rajd jak w meczu z Bochum? Ciężko może być. Dobrze go tutaj przeczytał Upamecano. Lukebakio, dobre zejścia z Kasibara. Anton Stach, Anton Stach. Goretzka mu wyłuskał piłkę, ale jeszcze odebrał piłkę Anton Stach. Dobre zagranie do Freya. No ale Upamecano czyta to podanie naszego napastnika. Sane. Coman. Sane. Mane. Sane. Można tak wymieniać bez końca. Aspas, nie, to Müller, przepraszam, ale jest Marton Dardai, ale już od razu Coman odbiera tą piłkę. Kimmich. Unosi się na 3-0, tak jest. No my już sobie wtedy przejdziemy do wyniku. Nie ma to najmniejszego sensu. 4-2, Richter i Frey zdobyli jeszcze po bramce. No, okej. Punktów za to żadnych nie dostajemy niestety. W tabeli kolorowo dalej nie jest. No a przynajmniej mecz z Mainz. No i mecz z kolejnym bezpośrednim rywalem, jeżeli chodzi o utrzymanie. Christensen, jesteś niewystarczająco dobry, może stąd spadać po prostu. Tak samo Rochel. Christensen, jesteś żenujący, pokazałeś to w meczu z Bayernem Monachium. Dobrze, że Van der Voort tutaj od razu już jest w składzie. No i nie wiem, czy tą 4-4-2 nie będziemy po prostu już grać. Tylko wymieńmy tego śmiesznego bramkarzyka i nawet niech tu skoczy na ławkę. No nie, dobra, już Jarsen niech nie wskakuje. Zróbmy te zmiany na stałe. Koch, Mittelstädt na ławkę, Gryl za Kenego i za Kangę niech wskoczy ten Askasibar. Albo nie, niech Rode tu wskoczy. I teraz jest ok. No i musimy liczyć na to, że w meczu z Mainz uda nam się zdobyć jakieś punkty. Gramy na Olympiastadion, co jest bardzo istotne. Tu kolejne raporty, no ale te raporty no na razie są zbędne, bo nie wiemy, czy w przyszłym sezonie w ogóle jeszcze będziemy w Hercie, czy w ogóle ten sezon dokończymy w Hercie.
Wydaje mi się, że w momencie spadku Herthy jesteśmy automatycznie wyrzuceni z zespołu. No ale okej, zmotywujmy nasz zespół, bo jeszcze to nie jest koniec sezonu. Jeszcze Hertę da się uratować z tego bagna, w jakim się znajdujemy. Zresztą Hertha znajduje się kolejny sezon z rzędu. Więc musimy to jakoś przetrwać. Jeżeli to nam się uda przetrwać, to przyszły sezon może być zdecydowanie lepszy. No ale dobrze, szybka symulacja z Mainz i kończy się to spotkanie wynikiem 2-2 w 88 minucie. Zwycięstwo zabiera nam Sotoka. Dla nas Lukebakio oraz Frey. Słabe mecze obrońców. Bardzo słabe. Najlepszy Mittelstädt, 61 ocena. No trudno, szkoda tego spotkania. Jakiś punkt na nasze konto wpada, to prawda, ale ten jeden punkt niewiele nam daje w kontekście walki o utrzymanie. No chociaż lepszy ryc niż nic. Przed nami mecz z Freiburgiem. Jeszcze jakiś zawodnik przyszedł do nas na rozmowę. Ktoś jest w ogóle powołany do reprezentacji. <laughs> Wydaje mi się, że to może być tylko Krejci. Christensen, o dziwo. Okej, Alderete. Przykro, ale mam wiele w tej chwili na głowie. Podejrzewam, że to chodzi o wypłatę. Alderete i tak w planach moich nie jest na przyszły sezon. Ale dobrze, no na razie się trzeba utrzymać. Czy możemy... O, zobaczcie jedną rzecz. Schmidt jak się rozwinął, 75 oceny ogólnej. Wow, fajnie. Bardzo mnie to cieszy. Czy inni zawodnicy może się jakoś też tak rozwinęli? Chyba nie. No nie. Niestety nie, tylko Schmidt. No ale przed meczem z Freiburgiem jakaś zmiana w składzie będzie. Wskoczy tutaj Koch, chciałem powiedzieć, ale Koch mnie nie porywa. Wskoczy Rode za Krejciego. I Krejci wskoczy za Dardaja. Zrobimy taki myk. Może to się udać. No mam nadzieję, że to się uda. Na wyjeździe z Freiburgiem. Bardzo ważne spotkanie. No i pytanie, czy damy radę, czy podołamy? Podołaliśmy. Frey z doppelpakiem. Ten napastnik jest niesamowity. Koch wszedł za Krejciego. Krejci 7-1. Bardzo dobry mecz Krejciego na obronie. Rode 7-2 jako kapitan. No ale Frey to jest potęga, proszę <laughs> państwa. Ten napastnik naprawdę ratuje nam skórę. Zbliżamy się na 2 punkty do Werderu Brema i 2 punkty do Bochum tylko tracimy. Także naprawdę jest coraz lepiej. Przed nami przerwa na reprezentację. To możemy sobie wtedy w takim razie to jakoś szybciej przesymulować. Nie, nawet szybko idzie. Rochel żąda transferu, żąda transferu również Christensen. Okej, popłaćcie się najlepiej. My zobaczmy zawodników proponowanych przez naszego skauta, młodzieżowego oczywiście.
Ze Słowacji nic specjalnego na obecną chwilę. Tutaj pewnie Niemcy, tak jest. Z Niemiec już coś tu się wydaje może być lepszego. 240, tam było 300, 1 900 000. Ok, mamy w końcu jakiegoś dobrego juniora. To pomijamy. I teraz Czechy. Z Czech potencjał dobry, ale ocena ogólna troszkę słabsza tych chłopaków. 230, 775. Ok, dwóch juniorów dostaliśmy. Przy okazji od razu bym ich chciał zobaczyć, ale to są same raporty zwiadowcze. Richter, spodziewam się po tobie więcej. No, najśmieszniejsze jest to, że przerobiliśmy ci pozycję, a grasz na tej pozycji z powrotem. No dobrze, zrównoważony Kadalec, 60 ocen ogólnej, a Schmidt 65. Dobrze, zobaczmy, jakie macie umiejętności. No już widzimy, że Schmidt na skrzydłowego chyba nie za bardzo się nadaje. Dribbling fenomenalny, 74, ale 66 tempa, trochę wolno. No i wydaje mi się, że SPO, nie, SPO nawet nie, LS jest proponowane 2 tygodnie. No to na pewno tego LS-a będzie przerobił z racji na lewą nogę. A Kadalec? Kadalec jak najbardziej na skrzydłowego się nadaje, 76 tempa do rozwoju jeszcze jak najbardziej, ale bym chciał, żebyś troszkę podania poprawił, no bo zgrać to tych chłopaków za bardzo piłki nie umiesz. No i dobrze, przechodzimy do meczu jeszcze z Dortmundem. Jeszcze zdążymy w tym odcinku nawet dwa mecze zrobić. Tutaj jeszcze jakiś raport o juniorach, no to widzieliśmy. No i dobrze. Cały czas tak samo, Krejci, Rode w środku pola, znaczy w środku pola Rode, na środku obrony Krejci. W bramce Van der Voort, dokładnie. Szybka symulacja z Dortmundem i 2-1. Niestety Haller zabiera nam szansę na remis w 88 minucie, ale co jest warte podkreślenia, kolejna bramka Freya. No i ten rosły napastnik jest niesamowity po raz kolejny, bo on po prostu każdemu zespołowi jest w stanie strzelić, a my dostajemy w końcu ofertę za Niederlechnera i ofertę za Christensena 9 milionów 200 tysięcy z AS Monaco. Ja powiem tak, to jest oferta jak najbardziej do zaakceptowania. Nie będziemy się tam bawić w jakieś wymiany tego zawodnika. Niech on po prostu się tam dogaduje. A przed nami derby z Unionem Berlin. Rochel jeszcze dostaje ofertę z Atletiku Bilbao. 7 milionów 700 tysięcy, dobrze. No ale mecz z Unionem sobie przesymulujemy, nie będziemy już go grać. Udamy się z kolei na konferencję prasową. No i tutaj zmotywujmy zespół, bo jest szansa na wygraną moim zdaniem. Union jest w naszym zasięgu jak najbardziej. Troszkę tutaj zrugaliśmy zespół. No zdarza się, trzeba czasami być ostrym i bardziej krytycznym w stosunku do tego, co się dzieje.
No i dobrze, po zwycięstwo, bo może to nam się udać. Jak morale w zespole? Dobrze, nawet dobrze. Kapitanem jest Rode. Ja bym kapitana dał Frejowi za to, co robi na boisku. Także szybka symulacja w derbach Berlinu i wygrywamy 2-1. Grüll oraz Lukebakio. Frey 7-8, Lukebakio 8-7, 7,5 Grüll, 7,5 Van der Voort, 6-9 Alderete i Rensch, 7-0 Krejci i Wagner. Bardzo, ale to bardzo ładnie to wygląda. Super, że udało nam się zdobyć punkty na Unionie Berlin. I wychodzimy, proszę Państwa, ze strefy spadkowej w końcu, bo w końcu udaje nam się to zrobić. Jeszcze na koniec bym zobaczył jedną rzecz. Czy Gryla by nawet się nam nie opłacało przerobić na napastnika? Bo to może być całkiem ciekawa opcja na przyszłość. 52 tygodnie. Nie. Nie da rady. Szkoda. Na prawego pomocnika możemy chyba cię przerobić, co? No to cię przeróbmy na prawego pomocnika, żebyś nam się nie męczył. Chociaż tu niby jest opcja na napastniku go wystawiać. Ale niestety przerobić się go nie uda. Christensen odchodzi do AS Monaco za 9 milionów 200 tysięcy. No i bardzo dobrze, mamy Van der Voorta. Niederlechner również odchodzi, 2 miliony 350 tysięcy ląduje na nasze konto. Także bardzo mnie to cieszy. Przed nami jeszcze mecz z Hoffenheim. No, jak gramy i wygrywamy, to spróbujmy to kontynuować. Rochel odchodzi za 7 milionów 700 tysięcy, także nasz budżet dostaje kolejny zastrzyk pieniędzy. Jeszcze Kanga odejdzie do Southampton prawdopodobnie za 3 miliony 250 tysięcy. Super, że w końcu uwalniamy się od tego szrotu. No i mecz z Hoffenheim na zakończenie tego odcinka. Zagraj mecz. Bez zmian w składzie. Szybka symulacja. I proszę Państwa, 2-2. Frey z bramką, nawet z doppelpakiem po raz kolejny. Nie wiem, czemu Lukebakio wykonywał rzut karny, ale 2-2 z Hoffenheim. Czy pozwoli nam utrzymać miejsce barażowe w tabeli? Pozwoli na szczęście. Okej, czyli w tym momencie znajdujemy się na 4 kolejki przed końcem, na 16 pozycji, z perspektywą na wyjście nawet poza strefę barażową i na bezpieczne 15, może na 14 miejsce, bo tracimy po jednym punkcie do Augsburga i Unionu Berlin. Także to by było na tyle w tym odcinku. W końcu kończymy go pozytywnie, także do usłyszenia. Cześć!